Cześć, witam was w kolejnym odcinku z Mount & Blade Warband z modyfikacją Nowa Ojczyzna. Chcę ci tylko powiedzieć, że Artimener działa mi na nerwy. Powiedział, że reprezentacja Polski dała ciała na Euro 2012. Artimener ściemnia jak stara latarka. I powiedziałem mu, że Polacy wygrają na Euro 2012, on robi swoje korekty na mych słowach. I tu przytnie, tam wytnie, a potem odwraca kota ogonkiem. Nie mam czasu na te żałosne dyskusje. Mam to w dupie. Kłóćcie się. Nie wiem w sumie, jakie znaczenie mają te rzeczy, które ja im powiem. Armia dosłownie samych grabieżców. Tutaj 12 rycerzy. Za dużo. Za dużo rycerzy. No tak zawsze, jak są mroczni łowcy, to ich siłę się patrzy po rycerzach. 30 sierżantów nigdy w życiu. 30 rycerzy też nigdy w życiu. Jakby się jeden z drugim na mnie rzucili, to już w ogóle 10 rycerzy, 12 strzelców, trochę za dużo. 27 strażników karawany. Fajnie byłoby ich sprzedać jakiejś karawanie, ale nie. I tutaj tych dezerterów można nastukać. Spoko opcja. Mamy ich 29, trochę mało. Tak ja bym celował w 50 najlepiej. No, trochę nam się już chyba namnożyło tej kawalerii teraz. Tak mi się wydaje. Gundowald zostaje ogłuszony, Van zostaje ogłuszony, pięknie. Moje najmocniejsze przydupasy poszły spać. Tutaj tych łuczników trzeba pościągać.
Uciszyłam jednego z heretyków.
W ogóle możecie napisać, co tam mieliście dobrego na obiadek dzisiaj. Ja miałem kopytka z kapustą kiszoną. Pyszne. W ogóle wiedzieliście, że kiszonki mogą mieć procenty? Ja nie wiedziałem. Znaczy gdzieś tam się domyślałem, ale właśnie dlatego musiałem sprawdzić na internecie, bo mnie to interesowało, bo w sumie to chyba zachodzi jakaś fermentacja, jak coś kisimy, więc faktycznie są procenty. Może tam być pół procenta na 1 kilogram masy tego, co jemy. Ciekawa rzecz, ciekawa, ciekawa, nie powiem. Lezali zostaje ogłuszony przez strażniczkę. Trzeba zwalić go z konia, że tak powiem. Zabawnie, nie? Pięknie. Ona leży, rycerz z Delgado chyba też.
Doskonale. Pięknie. No ale nie ma dalej żadnego konia dla Artimenera. Więc zaraz podjedziemy do jakiegoś miasta, do Halma może być. Możemy podjechać i kupić mu jakiegoś konia. Bardzo by się przydał. Oj, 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 pieniędzy nie ma. Odzyskania, odzyskania. Ale to tutaj na dół. Bierzemy chlebki. Odzyskania, to odzyskania, tak, też. Okej, spoko. Konie. Szybkość 37, tyle co nic. Ale nie wiem, jaką on ma umiejętność jazdy, pewnie ma ze 2, więc weźmy mu tego konia. Jak już musi być, to niech będzie. Dobra. Wyposażenie. Strachliwy już nie koń, który za mało prędkości, ale trudno. Podstawowo większość koni ma 40. Ale to nic. Inteligencja. Pierwsza pomoc i chirurgia. Chirurgia już na 4, to mamy 16% szans na to, że nasza jednostka nie zostanie zabita. Chociaż nie wiem, jaka jest domyślnie ta szansa. Przydałaby się taka informacja. Chociaż najlepiej by było, gdyby domyślnie było 100%, że zostanie zabita. Tak jak to jest u przeciwników, tak powinno być też u nas. Czemu by nie? Emir Kurias, czy jak on się tam nazywa, jest w rodockiej niewoli. 7 sierżantów, 15 strzelców, ale ma za dużo jednostek. Nie dam z nim rady raczej. Jakby miał tyle co ja, to bym próbował. Ale ma za dużo. Pożałujecie, żeście opuścili własną armię. No i lecimy. No, nasza armia coraz lepiej się prezentuje. Naprawdę wygląda dobrze. Elitarny legionista. O, nie udało się. Jak jest elitarny legionista, to mógłby być jeszcze zwykły legionista. Fajnie by było. No nie, jest. Auxilian wygląda chyba jak legionista. Ale nie jestem pewien.
Ale to jest kompletnie inny najemnik. Bo oni tutaj, ten zdobywca murów to jest ta jednostka z wielkim mieczem i ten legionista to jest ta sama jednostka. W sensie obydwie są pochodnymi od najemnego ostrza i fechmistrza. A tamten to jest po prostu taki sobie do wzięcia, po prostu zwykły najemnik. I tyle. Zawsze bardziej mi się zdobywca murów podobał wizualnie, ale legionista jest ogólnie pod względem statystyk chyba, z tego co pamiętam, niestety lepszy. Dobra, łowcą głów zabrałem. Są swadianie. O kurwa. Hrabia Haringot. 30, prawie 20 rycerzy. Proszę, nie chcę walczyć. Zapłacę ci. Ty? No masz też ciężkich. Ilu? 24 i 50 kuszników w życiu.
Twoja popularność rośnie.
9000 psów w dupę. Wolę to niż stracić kilkanaście jednostek. Straciłbym ile? Za 20 jednostek chyba. Ja mam taktykę na 2, to jest tragedia. A tam się traci chyba za każdą dziesiątkę wroga jednego naszego żołnierza. Ich było 180 we dwóch, więc no 18 żołnierzy nie widzi mi się oddawać. O! Karawana. Taka biedna, nie za mocna. Są raz. Pewnie pieniędzy i łupów nie będzie z niej zbyt dużo. Pakt handlowy. Weźmy opłatę nawet. Bojówkarze, dużo kuszników. Zbrojni, nie ma rycerzy. Możemy sobie z nim spróbować. Kuszników weteranów jest w chuj dużo. Ale poza tym sierżanci i obrońcy. Ale zbrojni kusznicy, 15 słowiańskich, 4 rycerzy, 19 tych. Mielibyśmy z nim niby szansę. Jakoś nie chcę ryzykować, tak szczerze. Jakbym miał jeszcze trochę tych jeźdźców moich. Jeszcze tak troszeczkę, jeszcze z 10 dosłownie i myślę, że mógłbym próbować. Nie mam tyle pieniędzy, nie chcę płacić za przejazd. Pierdolcie się. Ja przyszedłem was tutaj powyżynać. Dobra, jest woda na środku, ale już trudno. No, myślę, że jeszcze mamy za mało kawalerii, żeby dać sobie radę z tamtym lordem. A on też sobie pewnie przez noc przeszkoli jednostki, więc możemy nie dać rady w ogóle. Chociaż oni dziwnie szkolą te jednostki, oni sobie je też respią. Ale u lordów to wygląda często tak, że oni mają z dupy wszystkie jednostki poziom wyżej. Siostra miecza zabita, pięknie.
Dobrze. Nie, dobra, ta woda to był zły pomysł. Będziemy się bić z ich piechotą w samym środku tej wody. Ale to nic, bo nie mają tej piechoty jakiejś ultramocnej. Najemny włócznik, no wiadomo, na kawalerię do wybicia, najemny ostrzy też jednostka nie najgorsza. Do piachu, do piachu ścierwo. Też leżeć. Siostra. Ty też. Powiem wam, że lubię nagrywać ostatnio tego Mount and Blade'a. Podoba mi się bardzo. Miałem ochotę w niego pograć. Na pewno bardziej niż w GTA. GTA to tak typowo pod serię gram, prywatnie bym nie chciał, a tego Mount and Blade'a jakby go nie było, to i tak prywatnie bym w niego zagrał. Doskonale. Dwóch żołnierzy straconych. Trochę drogich rzeczy. No i tutaj karawanka. Taka dość duża. Więc mi to na rękę. Fajnie, fajnie, nie powiem. Jest opłata 400 denarów, to za mało, powiem, że dacie mi więcej. Ale z tym wzgórzem nie chcę walczyć. Jest płaski teren, pięknie. Ja się napiję. I można walczyć. Mam jakiś taki gówniany chwyt myszki ostatnio. Nie wiem czemu trzymam ją tak. Nie opieram ręki w ogóle o podkładkę, bo od jakiegoś czasu takie szorstkie materiały wywołują mnie dreszcze, nie wiem czemu. I ta podkładka i tak jest do dupy, muszę ją wymienić w końcu. Pięknie, same niebieskie. Doskonale. Świetnie. GTA też by się przydało w sumie nagrać. No teraz i tak pracy nie mam, więc mógłbym nagrać jakiś dłuższy odcinek. No tak typowo przed sprawą faktycznie tam miałem jakiś krótszy odcinek z GTA. Dwa chyba nawet nagrane. I wtedy to wiadomo, sprawa, brak czasu, stres i wszystko. A teraz już mam przerwę od tego wszystkiego.
Boże mój Boże!
Więc jest spoko aktualnie. Jest 31, za tydzień mam szkołę. Ale to dopiero za tydzień. Więc jeszcze na pewno zdążę sobie zapas na te 2 dni czy 3 dni zrobić. Nie wiem, czy mam 2 dni czy 3 dni szkołę. Ale to nic. Dobra, pomordowani.
No, osiodłany koń będzie lepszy. Prawda? Będziesz lepszy? 45. 14, 100. 8, 100. Ale jest trochę szybszy. Też wolę dać mu tego. Dobra, niech on sobie ma takie statystyki. Czy coś mu będę zmieniał? Raczej chyba nie. Niech tak zostanie na razie. Chyba że rękawice mam jakieś. A mam rękawice. A proszę bardzo. Dobra, fajnie, pięknie. Rejwadin. Pośrednik kupów. Łuczniczka, strażnik karawany. Ryneczek Lidla. Zbroja strażniczek. Możemy powiększyć sobie o jeden slot w zasadzie miejsce na żarcie, bo coraz więcej żre nasza ekipa. No ładnie. Dorobiliśmy sobie. Śmiały ciężki koń bojowy. Fajny, jest 60 pancerza. I szybszy od mojego, ale raczej nie. Co daje tym koniom to, że jest strachliwy? Nic. Śmiały ciężki koń bojowy. 20 tysięcy, 22 tysiące. No nie stać mnie na takiego aktualnie. Więc lipa. Karawana Księstwa Północkiego. Jakby tego lorda udało się teraz wywabić, to byłoby fajnie. On był w tym zamku. No ma przeszkolone teraz to wojsko. Ale możemy się z nim spróbować już chyba. Dwóch więcej, no to nie jest dużo. Dwóch jeźdźców, ale więcej zbrojnych. 17 zbrojnych teraz już mamy. Coś czuję, że to się źle skończy. Charyzma, przywództwo, sejwik i idziemy się tłuc. Serio, mam złe przeczucie co do tego. Rozstawić się wojsko. Rozluźnić szyk. Tu jedzie lord, ja idę go zatłuc. Bo za lorda będziemy mieli dużo renomy. Pięknie. Kawaleria za mną. Piechota do ataku. Ominiemy ich kawalerię i pójdziemy od razu strzelców wytłuc. Wszyscy do ataku. Miejmy nadzieję, że coś z tego wyjdzie. Kurwa.
O cholera. No dobra, kamerka, ogarnij się. Pokaż mi, czy coś z ciebie będzie, bitwo. Jak na razie zapowiada się nie najgorzej. Aczkolwiek jest nas mniej, więc musimy patrzeć, że musimy zabijać ich więcej. Dobra, nasza piechota dobiegła. Nie, źle to wygląda. No, chyba się nie uda. Ale jeszcze zobaczmy, dajmy szansę. Nie, odpuszczam. Odpuszczam. 49, 36. No nie. No nie, nie, nie. Nie ma szans. Uciekamy do zamku. Bramug. Niestety. Lepiej uciec niż przegrać. Trudno. Nic już nie zrobię. Najważniejsze, że nie straciliśmy wszystkiego. Księstwo Polmarskie oblega Sargot? Co? No, Księstwo Polmarskie zawsze takie niepozorne, powolnie się rozwijało, ale ile tam jednostek do awansu w ogóle, patrzcie to. 10 jeźdźców aż nowych. No ale wytraciłem dużo wojska. Hrabia. No nie, no nie, nie dam rady z nim. Niestety za mocny. Jaki mam limit? 159 jednostek. Ja tych przybocznych w zasadzie nie potrzebuję, nie wiem, po co ja go znowu wziąłem. Okej, dobra. No Szaris dalej jest rodockie, niestety. Tutaj jest gówno, nie bandyci. Tu nawet nie ma, nie wiem, adekwatnych przeciwników do wyszkolenia moich jednostek. Nie ma sensu z nimi nawet walczyć. Tutaj tak sam syf, nie wrogowie. Trener, hazardzista, podróżnik, chłop. Zagadajmy z hazardzistą. On nam sprzedaje itemy. 3000, 2000, 2000 za takie koniki. A kupmy. Wyszedł zwykły, ok. Możemy dostać różnej jakości jednostki, różnej jakości, sorry, różnej jakości rzeczy. A wyszedł koń wojenny. 58, 40, 44. Zwrotność mniejsza, wszystko pozostałe chyba takie samo. Ten jest na pewno lepszy niż ten stepowy. Na pewno przede wszystkim jest ładniejszy. Dobra, no 2000 sobie tak przewaliłem. O, po prostu, bo tak. Nie, dobra, już nie patrzę tych koni. Wiem, że jest ukryty koń zjednoczenia, ale na razie tych rzeczy zjednoczenia nie chcę, bo one są zbyt OP, żeby ich używać.
Dobra. Musimy porekrutować trochę jednostek. Znowu hrabia. 200 ludzi. No, nieważne jakie tam by było jakość wojsko, to bez szans z nim.
Drwale widzieli oddziały wroga zmierzające w tę stronę.
Co to się tu dzieje, że drwale. Królestwo Swadii oblega Dhirim. Bardzo źle się dzieje. Grachmal, 36, 30 sierżantów.
Drwale widzieli oddziały wroga zmierzające w tę stronę.
Bardzo źle, chociaż to jest mało jednostek.
Drwale widzieli oddziały wroga zmierzające w tę stronę.
W zasadzie moglibyśmy to Sharis odbić. Panie lordzie, proszę mnie nie gonić, co? A bo marszałka straciliśmy.
Wiadomość od marszałka.
Już w ogóle świetnie. Celem jest Sahabi. Tu jest ten emir, który jest marszałkiem. Tu jest hrabia. Dobra, to pomogę im nawet w sumie. Niech będzie. Nie chciałem pomagać karawanie, bo nie dostaniemy z tego tej. No, po prostu nas nie polubią bardziej, jeśli pomożemy karawanie, bo to dostaniemy relacje dla królestwa, a jeśli pomożemy lordowi, no to dostaniemy bezpośrednio relacje z lordem powiększone. Więc wolę walczyć no, po stronie lordów niż po stronie karawany, bo to mi się nie opłacało karawany bronić. Tu widzę, że jest trochę tych rycerzy. Trafienie koniowi w łepetynę. Fuck, 333 punkty obrażeń. No nieźle. Konik, jest konik. Świetnie. Dawaj konika. No i lecimy. Też chcę pozabijać, chociaż nic z tego nie będę miał, tylko expa. No tutaj nie ma takiego podziału łupów jak w Bannerlordzie, że jest normalny podział, tylko ja dostaję ochłapy, a komp dostaje wszystko. Niestety, taka jest rzeczywistość Warbanda. Pamiętam, ludzie narzekali na Bannerlorda trochę, że dostaliśmy wszystko to samo, co tutaj było, tylko w ładniejszej oprawie. No, mi się bardzo podoba Bannerlord, tak szczerze. Ja jestem zadowolony, chociaż brakuje mi paru rzeczy, jak uczty, żeby one lepiej wyglądały, żeby jakieś, nie wiem, polowania były, na przykład, że sobie wychodzimy gdzieś do lasu polować na zwierzynę, to też byłoby fajne. Jest dużo rzeczy, które można byłoby zrobić i byłyby super w tej grze.
Niestety. Twórcy raczej od momentu premiery no nie chcą rozszerzać tej gry, tylko gdzieś tam łatali to, co było, poprawiali to, co już istniało, niekoniecznie chcieli coś dodawać. Ja zawsze liczyłem na jakieś DLC z nowym krajem, tak jak to było w przypadku Mount & Blade'a, bo Warband to nie jest gra, że Mount & Blade Warband to jest gra, tylko Warband to jako DLC jest. I Warband wprowadza Sułtanat Sarranidzki, więc no, chciałem czegoś takiego dla Bannerlorda, niestety raczej się czegoś takiego nie doczekamy. Nawet jeśli się doczekamy, no to pewnie nie będzie to na tej samej mapie, tylko na innej. Ja zawsze chciałem, marzyłem, żeby było połączenie takiego Total War'a z Mount & Blade'em. To byłoby coś pięknego, żeby po prostu, wiecie, mapa była taka jak w Total Warze. Trochę więźniów dostaliśmy. Łupów niedużo, ale drogie te łupy. Cieszę się, że z Lezalitem się lubicie. Ryneczek. Dobra. Zapytajmy kolegi. Zapytać, pomóc, sułtan. Zamek Reindi. Dobra, czyli sułtan jest chyba wolny. Nie jest w niewoli raczej. O nie. O kurwa. Czemu ja nic nie robię? Pięknie. Kusznik. Panie kusznik? Nie. Dobra. Okej. Gin. Jeszcze jeden. Jakoś nie lubię walczyć, kiedy w takich zasadzkach w miastach czy wioskach. Gdzie on jest? A, tutaj jest. Kurwa mać. No pierdolona ściana. Widzieliście to? Strzeliłem w ścianę, ale w sensie strzeliłem obok ściany i wbiło się w ścianę, ale gówno. Ale syf. Wszystko wina gry. Przecież nie moja. Oh.
On miał być gdzieś nieopodal zamku Reindi. A tam już jest bitwa. O, najgorzej. O nie, tylko nie wy. Głupie gnoje. Nie chcę z wami walczyć. No dobra, chyba muszę. Chyba nie mam wyboru, no. No nie mam. Jest sułtan, dobra, wiecie co? Atakuję ich. Niech będzie dla was. Jeszcze coś mogę rozdać? Nie mogę. Lezalit tylko. Zręczność, jazda konna. No i trudno, musimy z nimi walczyć. A, o kurde, ile mam już tej kawalerii. Damy radę, ale straty będą. Jest ilu? 12, 11 mrocznych rycerzy? Coś takiego. Strzelcy są przesrani mroczni. Nienawidzę ich. Nienawidzę ich tak samo jak rycerzy. Jest taki rycerz tylko z kuszą. Trochę gorszy. Pięknie. No 52 punkty obrażeń, on ustał to, nie? Czy tam usiedział w zasadzie na tym koniu. Zobaczymy, jakiś tam jeńców przygarnę. No, akurat na to nie patrzyłem, co tam dostanę. Okej, 8 punktów obrażeń. Nie zabił mnie, to dobrze. Że mnie nie powalił. O kurwa.
Boże mój Boże!
Same żółte i czerwone. Chyba to przegrywamy. Chociaż jeszcze trochę kawalerii mamy, to może się uda to odkuć. Nie wiem, ja lubię ryzykować za bardzo. Chociaż raczej chciałem grać tak, żeby nie przegrać ani jednej bitwy przez całą serię. Bo przegrać to znaczy trafić do niewoli. Ale chyba już byłem w niewoli, tak mi się wydaje na początku. Nie wiem, nie pamiętam. Najgorzej. Z tym na hita. Kurwa. Dobra, 3 do 18. Uciekamy. Królu, proszę. Nie.
Sułtanie, dziękuję, że mnie uratowałeś. O cholera. Kolejne kroki. Do Dhirim idź. Nie wiem, czy to jest ta pierwsza opcja dialogowa, czy ta druga, bo tam były dwie opcje, że trzeba się wycofać.
Niebezpieczeństwo, panie!
Podąża za bandytki.
Wkrótce pojawi się u nas ogromna armia.
Ej, gościu. Dobra, to jest chyba ta zła opcja dialogowa.
Niebezpieczeństwo, panie! Wkrótce pojawi się u nas ogromna armia.
Gościu, debilu, do Dhirim idź.
Pojawi się u nas ogromna armia.
Zaraz nam to odbiją.
Wiadomość od marszałka.
Przeważające siły wykonaj odwrót w kierunku Dhirim. To jest raczej ta opcja. Towarzyszuj.
Niebezpieczeństwo, panie! Niebezpieczeństwo, pojawi się u nas ogromna armia.
7 żołnierzy.
Się u nas niebezpieczeństwo, panie!
No w idealnym momencie.
Wkrótce pojawi się u nas ogromna armia.
Czy ja chcę brać w tym udział? Cholera wie. Ciężkich rycerzy 130 nie chcę brać w tym udziału, tak szczerze. Miejmy nadzieję, że tam sułtan to wybroni. Pojedynkę. Jestem po dupie od tych mrocznych w ogóle, strasznie. O, jest, dobra, uratowałem Dhirim, patrzcie to.
Niebezpieczeństwo, panie! Wkrótce pojawi się u nas ogromna armia.
No, niech on też dołączy, będzie większa bitwa. No, nie dołączył, a szkoda.
Niebezpieczeństwo, panie! Wkrótce pojawi się u nas ogromna armia.
Trudno, tak czy inaczej. No jest tutaj nas chyba już więcej. Będziemy później polować na swadiańskich lordów po oblężeniu Dhirim. Więźniów nikt nie chce dołączyć. Dobra, tutaj sobie kończymy odcineczek. W następnym odcinku obrona Dhirim. Ja wam dziękuję za uwagę, do zobaczenia. No i cześć.